Dobra, siemka, z tej strony Bilosq. Witajcie w kolejnym odcinku z serii podZamućmy W. Dzisiaj znowu sobie pogram w Left four Dead dwa, ale tym razem tryb rozgrywki versus, czyli jest ośmiu graczy, czterech graczy jest normalnymi ludźmi, a czterech jest zombie, tymi specjalnymi. Można grać praktycznie wszystkimi specjalnymi zombie. Tankiem można grać, jest losowy tank, chyba dwa albo trzy razy co rundę, znaczy co mapkę. I Witchem w ogóle nie można grać, a resztą tam klas można grać. E, klasy zombie się losuje, że tam los-, mamy tam respawn, jak nas zabiją i jesteśmy któryś tam zombie. Najpierw przydzielają nas do jakiejś tam... E, po prostu przechodzi się przez, e, jakiś, e, przez jakąś tam kampanię, tylko że specjalni zombie są y, jedna drużyna. Później następną drużyną jest... Czekajcie. Później następna drużyna, która była ludźmi, są zombie, a ci, co byli zombie, są ludźmi. Więc tak to o bywa. Mamy te wszystkie specjalne... No jak ona mnie ominęła? Gratulacje. Barack Obama. Fajnie. Ja jestem bilosq kropka p l, żeby ludzie wiedzieli, że jestem z Polski. I będzie fajnie. Jak widzicie, wszystkie, wszystkie te umiejętności, którzy, które mają, e, właśnie, e, które mają... Nie mogę? Ja to bym spieprzał. Już we mnie strzelają. E, mamy wszystkie umiejętności. O, w dupę. Takie poskakanie Huntera, po właśnie ten język Smokera i robię katurlanie z górki. Albo masz brzydki ryj, fuj, ble. Changer. Mm, <laughs> minął tak samo jak ja. Don't idle. Co to jest idle? Nie. Idle. I don't know. Dobra, hop. Właśnie, jak widzicie, najpierw jesteśmy takimi duszkami, że sobie wybieramy miejsce spawnu i musimy... O. I musimy trochę dalej odejść, żebyśmy mogli e, zacząć. Ci takie duszki to właśnie są zombie, które jeszcze się nie narodziły.
Jestem na głowie, jestem na głowie, jestem na dole. I padłem. Najlepiej się gra... Smokerem się najlepiej gra na budynkach. Hunterem w sumie też. How to use. E, ale co? Nie. But. Nie wiem, czy tak dobrze. Napisałem but what? Ale co? Ale wiadro. Warning. Są takie rączki, on, nad nimi można właśnie wchodzić. E, C, C, T, R, L plus M. O, obrzygałem, obrzygałem, obrzygałem kolesia. Ha, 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 ha. Koleś nie wiedział. Koleś nie wiedział, jak się używa Huntera. Dobra, następny koleś. Jeszcze nie mogę żygać. Padłem. Dobra, ile jest na liczniku? cztery minuty. Jeszcze mam dosyć grania. Już chyba piąty raz nagrywam to. Jak nie dźwięk, to brak, kurde, miejsca na dysku. To jakieś tam, dobra, smoker again. Smokerem trzeba się wpieprzyć gdzieś wysoko. I wtedy dopiero przyciągać. Boomer tam żyga. Ostro. Hopa. Fajnie tu wygląda te takie drabinki. A ku. O, okej, kolesiowi się udało. No, pomogłem jeszcze kolesiowi, ale jestem best. Dobra, tutaj bym przydało się... Strzelajcie sobie. Gamonie. <laughs> Dlaczego nie mogę stamtąd przyciągać? No przecież on ma długi język. No kurde. Będę piszczał. Nie lubię. Nie no, Hunter, Hunter, boże, Hunterem. Smokerem da się tylko grać na wysokich budynkach.
Ja to było za batona. Hehe, bumcio. Bumcio. Chyba go zabiję. O nie, jednak nie losowo, mogę sobie wybierać. A, no, ogarnąłem to tym drugim przyciskiem. Można sobie... Czyli now. Tum, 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 tum. Teraz się skradamy. Wiedziałem, czy będzie we mnie strzelał. No nie! Najgorsze to jak cię odsuną i wtedy już trudno jest. A, tylko dwóch. Nie, trzech. Nie, dwóch graczy gra. U nich tylko. Reszta to są boty. Kołczo. Wybierzemy sobie jakąś fajną klasę. Czyli Splittera. Zbunkrujemy się za autem. Nie. Zbunkrujemy się tutaj. Teraz tak. Plunę jeszcze tam. I oni już się kompletnie spalą. Ze wstydu. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. No i padł. Ale za to kwas jest, kwas jest. Kwas jest. I kogoś... Jest, jest koleś ubity. Wystarczy ubić tylko trzech kolesi, bo jeden koleś nie może przejść całej kampanii. Znaczy sam. Teraz sobie skaczę. Tutaj najlepiej brać Splittera. No to wezmę Changera. A myślałem, że się nie da wybierać. A jednak się da. No tak, tak. Dobra. Więc zbunkrujemy się tu w krzakach. Weźmiemy sobie... No dawaj, spawn się.
Gdzie oni poleźli? Teraz tak wszyscy, wszystkich. No nie. Do wanny! Jak to na wycieczkach często jest. Jup. Nie wiem, czy tak się pisze. Jup. Jep. Jep. Jup. Whatever. Jest, ja chcę być, ja chcę być, ja chcę być, ja chcę być, ja chcę być. That's the right bitch. I'm... Tylko jeszcze w takim głupim miejscu się zespałniłem. Palę się i na pewno szybko stracę ten. Szybko, szybko, szybko. Pokonaj ich wszystkich, pokonaj ich wszystkich, da! Pokonaj ich wszystkich. Yeah! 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 Ui! Pokonałem ich. Jestem boski. Nie no, mówię, najlepiej tankiem się gra. Ja w ogóle ogarniam tankiem, jestem boski, jak w ogóle jest. Dobra. Teraz kolej nasza, żeby przejść. Eee... Go, go, go. Go. No. A teraz nasza kolej, żeby przejść to. Mam nadzieję, że przejdę. I to jest to auto z tego. Z pierwszej kampanii, co oni odjechali nim. Ja pierdzielę, ale spieprzony. Bo w pierwszej kampanii jest... Czekajcie. Ua. Ziać mi się dalej chce. No i oczywiście mnie musiał zgarnąć, bo jak inaczej. E...
Bo w pierwszej kampanii na końcu musieli zbierać paliwo i dostarczać i wlewać do auta i później oni odjeżdżają sobie tam autem. To jest, jeśli się nie mylę, to jest drugie auto, Swamp, coś tam. Chyba. Tak mi się zdaje. O, Hunter. No, cześć. O, on jest boski. No kurde, nawet się ruszyć nie mogę. Boom. Wow, Hunter, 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 Hunter atakuje, Hunter, Hunter. Zaraz go pewnie upieprzy. O, przydałoby mi się coś do rzucania. Fajnie. Ja bym chciał w ogóle trzecią część Left four Dead, ale znając Valve, ło w dupę. Ale znając Valve, to nie zrobią. O, następny Changer. Już lecę z pomocą. Kurde, nawet przejść nie mogę. Mm. <clears throat> Dobra, tego zioma bym uleczył. Wait, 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 bitch. Ulecę, ulecę cię. Oj, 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 oj. Dobra, ta tu zdechła. Oj, general. General. Ja się pewnie odwrócę i ich skoszę. Ile? Mamy na liczniku piętnaście minut. Dobra. Padniemy tylko i... Nie mam apteczki i tak to mi pewnie zaraz ubiją. Wow, oj, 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 oj.
Ja to bym przyswoił to i to. Ewentualnie to. No. O, coś mnie obrzygało. To pewnie boomer. Ojej, jednym hitem rozpieprzam wszystkie zombie. No. Spieprzać gnoje. O lol, znowu tego porwał. O, jeszcze ją postrzeliłem. Znaczy, jeszcze jego postrzeliłem. Ją go. Nieważne. O, teraz to tam się dzieje. Dobra, wziąłem sobie adren- adrenaline. A ten już padł, to ciul ci w oko. Więc ciśniemy dalej. Jedna osoba już zginęła, ja jestem na fazie. Uleczyłbym się. Ale będę dobry kolega i dam jej. No stój, nie chcesz? Nie chcesz? Nie chcesz? Nie? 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 A i tak cię uleczę. No. Więc okej. Może gdzieś znajdziemy tego kolesia, bo tutaj jest takie coś, że można go uwolnić. Ale... O, smoker jakoś tak śmiesznie wpadł. To hunter był. Ja znajdę dziadę. Dziadygę. Dziada tego jednego tego. Bum. O, boomer na mnie plunął. Zżygał się. Niczym ktoś po mandarynkach. O, i tam hunter na górze i zaraz ja padnę. A tam sobie hunter na górze siedzi i kolesia zżera, rozrywa, a ja tu już padłem.
Dobra, już ciul. Dobra, ja na tym bym zakończył, tamta koleśwa już na pewno już padnie. E, nie ma szansy się uwolnić, więc ja już bym zakończył, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i w ogóle. E, ja się z wami żegnam, czekajcie na nowe odcinki z właśnie tej serii i innej serii. No i do usłyszenia, cześć!